Hallo moi drodzy patroni, witam w szóstym odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. Dzisiaj będzie o tym szanownym piesku, o którym już zresztą wiecie, bo pewnie oglądaliście filmik na YouTubie. A chodzi oczywiście o Bellende Hunde beißen nicht, czyli szczekające psy nie gryzą, czyli nie są takie groźne, na jakie wyglądają. Możemy to powiedzieć oczywiście w odniesieniu do ludzi, to taka przenośnia. Gdy ktoś nas wyzywa i nam na przykład grozi, to prawdopodobnie nie jest taki straszny i swoich obietnic o zrobieniu nam krzywdy na pewno nie spełni. Dlatego możemy powiedzieć Bellende Hunde beißen nicht. A wiecie, jak szczekają psy po niemiecku? Wow, wow, albo wuf, wuf. I na obrazku widzicie pewną zmianę. Dorysowałem szczekanie, a właściwie dopisałem. Czyli bellende Hunde beißen nicht to tak jak na tym obrazku piesek, który szczeka, jest taki, jak widać, taki milusi tak naprawdę. On nie jest taki groźny, jakby chciał się wydawać. Czyli te szczekające psy wcale nie powinniśmy się nimi przejmować. I taki przykład do tego całego powiedzonka. Du brauchst dir keine Sorgen zu machen. Der Kerl wird dir bestimmt nichts antun. Weißt du, bellende Hunde beißen nicht. I możemy coś takiego na przykład powiedzieć, czyli nie musisz się martwić, ten gość na pewno ci nic nie zrobi. Wiesz, psy, które dużo szczekają, są niegroźne. Można by powiedzieć, krowy, które dużo muczą, mleka nie dają, czy jakoś tak. Ja. Du brauchst dir keine Sorgen zu machen, der Kerl wird dir bestimmt nichts antun. Weißt du, bellende Hunde beißen nicht. Nie musisz się martwić. Ten gość na pewno ci nic nie zrobi. Wiesz, psy, które dużo szczekają, są niegroźne. Także w odpowiedniej sytuacji możecie użyć również tego powiedzonka. Dankeschön, das ist alles für heute und ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss.